W dzisiejszym monoepizodziku zaprezentuję swój ulubiony plugin, dzięki któremu w miksowaniu zacząłem uzyskiwać dobre rezultaty i tak się składa, że jest on darmowy. Nazywa się ISOL8. Im mniejsze macie doświadczenie w miksowaniu, im mniej wytrenowane uszy, im mniejsze osłuchanie z instrumentami, tym bardziej skorzystacie na używaniu tego pluginu. Otwierając każdy mój projekt, ISOL8 jest od razu włączony na pulpicie i gotowy do pracy i podczas miksowania nie wyłączam go nigdy. ISOL8, jak nazwa wskazuje, służy do izolowania poszczególnych części spektrum. Co więcej, sami możemy wyznaczyć te części. Mamy do dyspozycji 5 bloków. Każdy z tych bloków możemy wyciszać pojedynczo lub grupami. Każdy z tych bloków możemy słuchać solo, pojedynczo lub grupami. Możemy monitorować lewą lub prawą stronę, mid albo side, słuchać miksu ciszej oraz wybrać moc odcięcia pomiędzy poszczególnymi blokami. Mamy do wyboru 24 dB na oktawę lub 48 dB na oktawę. ISOL8 jest w każdym moim projekcie na masterze za pluginem do odsłuchów referencyjnych, żeby móc wydzielać części spektrum również z miksów komercyjnych. Używając ISOL8 przy robieniu EQ zyskujemy kilka perspektyw, jak wykonany ruch wpływa na część spektrum, w której zrobiliśmy zmianę, jak wpływa na inne części spektrum, czy przybliża nas, czy oddala od naszych ścieżek referencyjnych. I co najważniejsze, wszystko jesteśmy w stanie sprawdzić szybko. Moje ulubione ustawienie to pierwszy blok od 0 do 100 Hz, drugi blok od 100 do 250 Hz, trzeci 250 do 2000 Hz, czwarty 2 do 8000 Hz i ostatni wszystko ponad 8000 Hz. A więc ISOL8 pozwala mi w kilka chwil sprawdzenie pod różnymi kątami tego, czego słucham. Niezależnie czy pracuję nad pojedynczym śladem, czy podejmuję decyzje dotyczące całego miksu. Więc ja absolutnie uwielbiam ten plugin, <laughs> nie wyobrażam sobie pracy bez niego i każdemu polecam ISOL8.